Czwarta fala pandemii COVID-19 mocno dotyka także Rosjan, ale to nie jedyny problem, który ich teraz zajmuje. Rząd chce wprowadzić system Face Pay, nowatorską metodę płatności za pomocą twarzy. Budzi to wiele kontrowersji, ale zwolenników też nie brakuje. Władimir Bieliakow to jeden z 15 tysięcy ochotników testujących ten system w moskiewskim metrze.
Ну, не нужно доставать карту, телефон, даже оплачивать той же картой с телефона.
Zazwyczaj trzeba wyciągnąć właściwą kartę albo znaleźć w plecaku lub kieszeni bilet na metro lub kartę kredytową.
Нужно там, например, снять маску, выбрать нужную карту, что-то сделать, найти в рюкзаке в карманах тройку, либо банковскую карту.
Tutaj nie musisz niczego szukać, nie musisz nawet zdejmować maseczki, po prostu podchodzisz, przechodzisz i to wszystko.
Тут, собственно, ничего доставать не нужно, маску снимать не нужно, подошел, прошел и все.
Pasażerowie testowi musieli podać numer telefonu komórkowego, dane karty kredytowej i zdjęcie, aby zarejestrować się w systemie Face Pay. Moskiewskie metro zapewnia użytkowników systemu, że ich dane osobowe i biometryczne nie będą przekazywane osobom trzecim.
Они хранятся у нас в защищенной системе, а банковские данные хранятся, платежные данные хранятся на стороне банков, поэтому они находятся в полной безопасности.
Dane są przechowywane w chronionym systemie, a dane bankowe są przechowywane przez same banki, więc są one również całkowicie bezpieczne. Moskiewski Departament Transportu twierdzi, że Face Pay pozwala pasażerom płacić za przejazd 3 razy szybciej niż zwykle. System działa już na wszystkich 14 liniach moskiewskiego metra, a w planach jest wprowadzenie go także w autobusach i tramwajach. Na powierzchni ziemi w Moskwie jest już ponad 200 tysięcy kamer do rozpoznawania twarzy. Po protestach opozycji na początku tego roku policja wykorzystała nagrania z kamer do aresztowania kilku demonstrantów. Obrońcy prywatności ostrzegają, że władze rozbudowują sieć rozpoznawania twarzy, aby uzyskać większą kontrolę nad obywatelami.
Опасности в том, что когда они говорят, что 220 тысяч камер с распознаванием лиц, и все это распознавание лиц, это во имя нашей безопасности, на самом деле это собрание, коллекционирование базы данных.
Niebezpieczeństwo polega na tym, że wmawia się nam, iż 220 tysięcy kamer do rozpoznawania twarzy służy naszemu bezpieczeństwu, a tak naprawdę zbierają one dane. I nawet mer Moskwy powiedział, że dzięki nim można sprawdzić, z kim się spotykasz.
Из этой базы данных, потому что Собянин сказал, будет понятно, с кем и как долго вы общаетесь, ваш вот этот круг общения будет идентифицирован, а это, безусловно, используется в основном в политических целях против политически несогласных.
Twoi znajomi zostaną zidentyfikowani. Te informacje mogą być wykorzystane do celów politycznych, także przeciwko krytykom Kremla. W Moskwie system rozpoznawania twarzy w metrze budzi mieszane emocje.
Вообще все менее-менее контролируемый процесс, а для государства более контролируемый.
Tracimy kontrolę nad władzą, podczas gdy rządowi coraz łatwiej jest nas kontrolować.
Ну, наверное, это логично, потому что есть опасность терактов.
Istnienie tego systemu jest logiczne ze względu na niebezpieczeństwo ataków terrorystycznych, dlatego jestem za jego wprowadzeniem.
В связи с этим я за.
Я против. Я консерватор и не собираюсь.
Chyba jestem konserwatywna, nie chcę podpisywać się pod Face Pay, to przerażające.
Меня это пугает.
Tester systemu Face Pay Władimir Bieliakow planuje nadal korzystać z systemu także teraz, gdy jest on szeroko dostępny i nie martwi się zbytnio o kwestie prywatności.
Я думаю, камеры и без того везде, поэтому ничего такого нету в этом.
Kamery i tak są już wszędzie, więc nie sądzę, żeby to było coś wielkiego, nie przeraża mnie to.
Меня это не пугает.
Moskiewskie władze obiecały, że na razie tradycyjne metody płatności w metrze pozostaną w użyciu. Zapowiadają przy tym, że wkrótce może pojawić się zniżka dla każdego, kto zdecyduje się płacić za pomocą swoich danych biometrycznych.